Znak krzyża. Wprowadzenie. Około 300 roku. Znak krzyża zaczął być używany jako symbol przynależności do wiary chrześcijańskiej, a z czasem przekształcił się w gest rytualny wykonywany między innymi podczas modlitwy, wejścia do kościoła czy przed jedzeniem. Początkowo był wykonywany na czole, a dopiero później przybrał formę, którą znamy dziś. Kościół zaczął przypisywać temu gestowi moc ochronną i uświęcającą. Znak krzyża umacnia nas w chwilach pokus i trudności. W Biblii nie ma żadnego przykładu, by Jezus lub apostołowie żegnali się znakiem krzyża. Biblia naucza, że to Bóg jest naszą ochroną i siłą, a nie rytuały czy symbole. Psalm 18 mówi: Pan moją skałą, moją twierdzą i wybawicielem, mój Bóg moją opoką, której będę ufał, moją tarczą i rogiem mego zbawienia, moją warownią. To On strzeże życia wierzących, On daje zbawienie i On jest jedynym źródłem bezpieczeństwa. To nie znak krzyża ma moc chronić, ale sam Bóg, kiedy jesteśmy Jemu posłuszni i trwamy w wierze.